Hej, cześć, witajcie, z tej strony dawsta, to kolejny odcinek z T S pięć Skyrim. I kolejny odcinek po kolejnej takiej długiej trochę przerwie. I zaczynamy go w naszym domku nad jeziorem pięknym. I dlaczego tu jesteśmy, po co jesteśmy, dlaczego była przerwa i w ogóle. O tym w dzisiejszym odcinku wam wszystko opowiem. Ale najpierw idziemy tutaj do tego dworu. Yy, nic się chyba tutaj nie zmieniało z tego, co pamiętam, ale chciałbym na pewno no, trochę rzeczy pochować. Tylko pytanie, gdzie by je pochować? No, chyba na razie pochowam sobie wszystko tam przed domkiem, do tej skrzynki takiej, tej, tej, przy tym naszym warsztacie do tworzenia domu. A w dzisiejszym odcinku pójdziemy sobie wykonać misję główną i musimy pójść do pękniny. No i musimy udać się do pękniny, żeby znaleźć tego chyba Esberna czy kogoś tam, kto tam był. Właśnie nie pamiętam, czy to było, bo ostatnio byliśmy na tej misji głównej, to coś tam byliśmy właśnie u tych, tych, u gildii złodziei, mieliśmy kogoś tam znaleźć, ale no nie jestem pewny, czy to było tutaj ta misja. Mam nadzieję, że tak, się zobaczy. I ogólnie co do przerwy mojej YouTube'owej, no to chyba przez miesiąc filmików nie było, jak nie dłużej.
Nie bierz tego do siebie, ale wyglądasz blado.
Chyba miesiąc tylko. No po prostu miałem sesję i jakoś nie miałem czasu. Nie miałem też sił i ochoty i chory byłem. Przez no kilka razy miałem taki właśnie fest katar i w ogóle teraz też mam jeszcze katar. Już nie taki bardzo, ale no katar dalej mam. Chciałem właśnie poczekać już, aż mi przejdzie ten katar, katar, ale pomyślałem, nie, już za du- dużo, za dużo nie nagrywałem, trzeba nagrać znowu. Uuu, kufer gildii, co tu jest? O, wytrychy, spoko i złoto. Jeszcze tylko jedną matę będę pisał, więc już będę sobie nagrywał na kult- kulturalnie.
Dlaczego nie chcesz się ustatkować?
Mam dla ciebie pracę,
Prowadzić ze mną baśń.
Wakacje się zaczęły w końcu.
jeśli tylko masz trochę odwagi.
Pogoda teraz taka średniawa, taka chmury są, no
Wybieraj.
To wyjdź za Więc to ciebie wybrał Brynjolf.
ale ogólnie to wakacje się zaczęły, więc fajne rzeczy będą. No dobra.
Jak dla mnie nie prezentujesz się nadzwyczajnie.
<laughs> Wiesz może coś o starcu ukrywającym się w Peklinie? Nazywa się Esbern?
Szuka go wielu ludzi.
No wiem, wiem. I to chyba będzie to faktycznie, ta misja główna.
Nie wiem, jak się nazywa, ale sporo zapłacił, żeby nikt nie dowiedział się, że tu jest.
No, sprytne, sprytne.
Zadekował się w szczurzych norach.
Bo...
Rzadko stamtąd wychodzi.
Uuu, mieliśmy, mieliśmy właśnie znaleźć dla tej, tej, tej.
Ktoś przynosi mu żarcie i inne rzeczy.
Jak ona miała?
Z tego, co słyszałem, to szurnięty staruch.
A nie pamiętam, dla tej takiej babki. Tej takiej siwej.
Trzeba mieć nie po kolei w głowie, żeby tam siedzieć.
Walczyliśmy sobie tam z jakimś smokiem i ona nam kazała właśnie tutaj pójść. I chyba będziemy szli do... A nie byliśmy w ambasadzie w ostatnim odcinku, no właśnie. No dobra. Ten kurwa się starzy, gdzie on mieszka?
Ukrywa się w szczurzych norach. Uważaj, nie tylko ty go szukasz.
No dobra.
Chcesz pracę, czy będziesz potrafię siebie?
I te szczurze nurzy, nury gdzie będą? Szczurze nory. Aha, tutaj coś takiego jest. Ej, no. Co wy tu robicie, no? Masakra. Lidia, co ty się opierdzielasz? Talmorski czarodziej. Co oni w ogóle tutaj robią? Czemu są ci tam, tam, talmerzy, czy co kto tam był? Pamiętam, że oni byli w tej ambasadzie. No kurde, gościu, weź mi tą pochodnię, bo nic nie widzę. No to jest spoko, bo to jest dużo warte. Chociaż na kasie nam już tak nie zależy.
Bo już mam tej kasy sporo.
Ma dobrą.
Tylko kurde, co oni tacy, tacy łatwi są. Jaki mam poziom trudności? Yy, ustawienia, chcę ustawienia. Gra. No jest to ekspert. Ha, po prostu taki dobry jestem. Jaką mamy tą broń? Ile ona już ma? sto osiem, ja pitole. Od razu możemy naładować. Tylko pamiętajcie, nie czarnym klejnotem. Trzeba będzie trochę na-, naładować tych klejnotów i po-, pokupować w ogóle te klejnoty. I właśnie fajnie byłoby kowalstwo sobie ulepszyć. Tak jak teraz myślę, żeby już też szklane, szklane, szklaną zbroję mieć, bo na razie mamy takie słabe te rzeczy. One są takie, z tego co pamiętam, to one są elfie, no to elfie to już dwadzieścia siedem pancerza, no to to tak nie za dużo. I właśnie teraz skupimy się chyba dosyć sporo na fabule, żeby mniej więcej ją skończyć niedługo. Chociaż nie jestem pewny. Może właśnie tą gildią złodziei się trochę zajmiemy, albo innymi tymi gildiami, bo to w sumie jest ciekawe, ciekawe wątki. Ta gildia złodziei, tam jeszcze jest ta gildia, kurde, jak to się nazywało? No ta, ta, co tam nas najmowali, żeby zabijać innych ludzi. To jest chyba dosyć ciekawe. No i są jeszcze towarzysze, co nie, ale towarzysze to są jakieś skomplikowane rzeczy. Wolę się tam zbytnio nie mieszać. Co to fajne. Takie. Rzemiowe karwasze lepszych zręcznych rąk. Pewnie jakieś te. Jakieś... O Boże, jak dupło. Pewnie jakieś te. Lepsze kieszon-, kieszonkowe umiejętności, czy coś tam, coś tam. Jakieś skradanie, czy coś. I jest jakiś przeciwnik, nie ma nikogo. I pięknie, w ogóle taki mały, mała skrzyneczka. Tak, tak śmiesznie to wygląda. Małe kufry takie. Ale no spoko. Spo-, sporo tej golda jest, więc można się zarobić. Mieszek kolejny. Oczywiście mieszki zbieramy wszystkie. Czemu by nie? O, tu jest kuferek kolejny. Łuk, łuk drawina. Okej. A to wezmę ten łuk. Może się przydać, bo no to jest jakiś specjalny łuk, co nie? Może kiedyś będziemy jakąś misję mieli, czy coś, żeby komuś oddać. Może teraz nawet będziemy musieli znaleźć ten łuk dla kogoś. Kto to wie, kto to wie. No ale no tego, o tym łuku to nawet nigdy nie wiedziałem, bo to jest taki, taki dziwny łuk jakiś. Chyba myśliwski, tylko się, nie wiem, czemu się nazywa łuk drawina, co nie? To jest pytanie. Tam mamy iść, czy tu? Chyba tam. A tutaj jeszcze coś jest? Nie ma nic. No to jak mamy iść tam, no to idziemy. Ale może tego Esbern'a spotkamy. I co będzie ten Esbern? No na razie dopiero będziemy mieli, mieli labirynt tych szczurów, szczurzych nor czy czegoś tam. My, my tu nie byliśmy? No tak samo wygląda. Może, może. Czaję, czaję. Sprytne, sprytne.
Kałamarz?
Ojej, sorry, sorry gościu, nie chciałem cię okraść. Coś tutaj macie ciekawego? Nie. Myślałem, że mogę sobie to zbierać, a to niezbyt. Dobra, dawaj mi to łuk. Nie będę się z gościem tym, tym mieczykiem nawalał. Ale ta broń jednoręczna nam strasznie odstaje. Dopiero pięćdziesiąty pierwszy poziom tej broni jednoręcznej. Łuk już mamy chyba setny z tego co pamiętam. O ile się nie mylę. I zaklinanie nawet spoko wysoko. No jest setny poziom na łucznictwie. Jest pięknie, kurde. Nie ma to tamto. Tylko pytanie. O czym on w ogóle gadał ten gościu? I gdzie jest ten Esbern? Czy ktoś tam? Też tu ktoś jest? Nie. No spoko. Ale... Okej. Drzwi.
Idź sobie!
Esbern, otwieraj nam.
Co? Nie wiem, o czym mówi.
Ja nie jestem Esbern, nawet nie mam, nie mam kurde czego, komputera nie mam. Dobra, spokojnie, przysłała mnie Delfin.
Delfin?
Faktycznie to Delfin z Rzecznej Puszczy.
Jakim cudem udało ci się ją znaleźć?
No.
A ona skierowała cię tutaj.
No chłopie. W pułapkę.
I oto jestem złapany w pułapkę.
A. Bo oni mówili, że on sam, sam chce tutaj się chować. Okej. Dajmy to pierwsze.
Więc Delfin nadal prowadzi walkę, choć minęło tyle lat.
No. No tak.
Lepiej wejdź do środka i powiedz mi, jak udało ci się mnie znaleźć i czego chcesz.
Spoko. Otwórz drzwi. Mogę otworzyć? No i pięknie.
Wejdź! Nie możemy rozmawiać o tym w szczurzych norach.
No gościu, otwieraj te drzwi.
To zajmie tylko chwilkę.
Co za typ.
Ten się zawsze zacina.
Ja pitole. Ale ma kurde za zamknięcie. Masakra.
Jeszcze tylko kilka.
Tam, a tam ktoś jest. Uuu, tam pewnie będzie skrócik później. No masakra, no.
Zrobione. Proszę, wejdź. Czuj się jak tak lepiej.
Dzięki gościu, dzięki. Ty, nie no, przytulnie tu masz.
Teraz możemy porozmawiać.
Fajnie, fajnie. Łóżeczko. Miksturki jakieś.
Więc Delfin wciąż walczy.
Dobra. Walczy, walczy. Nie ma to tamto.
Po tych wszystkich latach.
Nie ma lipy, jak to się mówi.
Myślałem, że do tej pory zdążyła zrozumieć, że nie ma nadziei.
Nie no, gdzie?
Lata temu próbowałem ją przekonać.
Jak to nie ma nadziei?
Jeszcze do tego nie doszliście? Co jeszcze musi się stać, byście się obudzili i zobaczyli, co się dzieje?
Chłopie, o czym ty gadasz? No co się dzieje? No nie wiem.
Alduin powrócił, jak przepowiedziano.
No jest, jest Alduin.
Smok z zarania czasów, który pożera dusze zmarłych.
Okej. No Alduin chyba był tym smokiem, z którym walczyliśmy kiedyś.
Nikt nie ucieknie przed jego głodem, ani tu, ani w zaświatach.
O, i co teraz?
Alduin pożre wszystko, a ten świat się skończy. Nic go nie powstrzyma.
No kurde, jakieś ciekawe rzeczy się dzieją.
Próbowałem im powiedzieć, nie chcieli słuchać.
No dobra, ale co dalej?
Durnie. Wszystko się spełnia. Mogłem jedynie obserwować Naszej zguby.
Alduin? Smok, który budzi pozostałe?
Tak. Widzisz? Wiesz, ale nie chcesz zrozumieć.
No jak nie chcę zrozumieć? No przecież, przecież ci gościu słucham. Mówisz o dosłownym końcu świata?
O tak, wszystko zostało przepowiedziane.
No.
To początek końca.
No kurde, no się zobaczy, ale z tymi smokami, no jakby wszystkie te smoki pobudził, no to ciężko by mogło być.
Alduin powróci. Tylko smocze dziecię może go powstrzymać. Ale o żadnym smoczym dziecięciu nie słyszano od stuleci.
Okej. O, to by nie słyszano, bo tu byłeś schowany, a nie. Nie wiedziałeś nawet.
Wygląda na to, że bogowie mają nas już dość. Zostawili nas samym sobie, jako zabawki w rękach Alduina, pożeracza światów.
No. Tak by było, ale niestety jestem ja. Powstrzymam Alduina. Nie wiem, czy będziemy się z Alduinem bili. Jest jeszcze nadzieja, Esbornie. Jestem smoczym dziecięciem.
Co? Ty?
No a jak?
Czy to może być prawda? Smocze dziecię?
No.
Czyli wciąż jest nadzieja. Bogowie nas nie opuścili. Musimy, musimy, musimy iść.
Co musimy?
Szybko.
Dobra, to idziemy.
Zabierz mnie do Elfin.
Tylko coś czuję, że tak, tak, tak łatwo to nie, nie, ten, nie pójdzie, żeby tylko tam go zabrać.
Mamy wiele do omówienia. Ale daj mi jeszcze chwilkę.
Dobra, bierz, bierz.
Muszę zebrać kilka rzeczy.
Co ty masz w tym kufrze? Wytrych.
Mogę potrzebować.
Spoko.
Nie, nie.
Dobra, tylko tak, zróbmy szybki zapis.
Bezpieczne śmieci. Gdzie ja położyłem swój opatrzony przy...
No dobra, chłopie. Dobra, jest Esbern przygotowany na ucieczkę. A tego gościa już tu nie ma.
Co to było?
Okej. No nie, Jezus Maria, czemu są ci talmorsy? Talmorsy żoł... Jezus Maria, jeszcze mnie te z pleców wziął. <laughs> Ale gościa zamroziło. No. Śmieszne właśnie są te odgłosy. Kurde, wziąłem jakieś te dziadowskie strzały. Ty, no gdzie wy?
Nie szukamy kłopotów.
Tam jest gościu. A jak on tam się dostał? Nie mam pojęcia. Jaki mocny. Co on taki mocny? Tamtych to miałem kurde na dwa strzały. A to jakiś taki mocny się zrobił.
Do tego dojść.
Mówiłem właśnie, że ten jak się z miecza wali, to śmieszne odgłosy wydaje. Bo się szybko męczy gościu. I co, no tak śmiesznie robi, tak nie, nie.
Nie, nigdy mnie nie znajdziesz.
No. No o co jej chodzi? Drzwi uczeń? No możemy otworzyć, ale nie wiem, czy to jest sens. Dobra, nie, nie, nie. Idziemy, idziemy tam. A tutaj, tutaj też trzeba, za-, zamknęli nam te drzwi. Masakra. Tylko pytanie, czy to ci Talmorczycy, czy ktoś z tej gildii złodziei? Bo ja nie mam pojęcia teraz. Okej. Składowisko szczurzych nor. A bo my teraz jakimś skrótem idziemy, tak? Czy co? Nie mam pojęcia. Bierzemy pochodnie w łapę i lecimy.
I pytanie, czy mamy, ją, mamy gościa do Rzecznej Puszczy chyba zabrać, co nie? Tak, do Rzecznej Puszczy. No ale to tam już, jak wyjdziemy stąd, to szybko pójdzie. O, i tu chyba będzie to wyjście. Tak mi się wydaje. Powinno coś takiego tu być teraz. Och, o, to chyba, chyba jest, no. Tak mi się wydaje. Dobra, idziemy tą stronę, tu jest ten, ten. To przejście. Tylko pytanie, chyba tędy. Na pewno musimy iść w górę, co nie? To jest... To jest ważne, żeby iść w górę, nie w dół. O, i są jakieś schody. No i pięknie. Kurde, ja w ogóle nie kojarzę tych, tych, tych gildii złodziei. Strasznie skomplikowane są tutaj te lokacje, żeby się, się popamiętać w ogóle, gdzie co jest. Ja to kurde się do takich rzeczy nie, nie nadaję. A zwłaszcza, że w tej gildii złodziei to no tylko raz byliśmy chyba ten, się tam dostać do tej gildii złodziei. Okej, to morscy żołnierze. Czy od ciebie coś... No, nie masz nic ciekawego nawet, trudno. I tu będzie już... Tak, jest już do wyszczerbionej bani przejście. I pytanie, czy będą tutaj na nas czekali, chcieli nas zabić?
Brynjolf, co?
Chyba nie.
Niech zgadnę. Złapał cię na
Co tu macie? Ostrzeżenie? Mhm. O, strzał z tych szklanych strzał. Dobra. W dokach. Spoko, spoko.
Rzucił prosto na głęboką wodę, nie mówiąc, w którą stronę.
No to trzeba, trzeba gdzieś tam pójść.
Chyba dam radę coś zrobić z twoją twarzą. W końcu rzeźbiarz nie zawsze może dobrać sobie doskonałą glinę.
Gościu. Czy ty, czy ty, czy ty mnie, kurde, wyzywasz?
Przekonała go, by tego nie robił.
To o czym ty mówisz?
Zakładam, że jesteś tu w sprawie swojej twarzy. Chcesz, by została zmieniona w coś bardziej zmyślnego niż zaplanowała to matka natura.
A, o kurde. Czaję, czaję. Można chyba sobie tutaj wygląd zmienić?
Jesteś tu w charakterze klienta?
O.
Mam przemodelować twoją twarz?
Ja miałem jakąś taką misję właśnie. Nie, no nie chcę, muszę to przemyśleć.
W rzeczy samej. Położyć się pod nożem rzeźbiarza ciała to nie zabawa.
No i pięknie. Dobra, to na razie starczy tego.
Mhm.
Albo dobra, dajmy jeszcze to pierwsze.
Tak? Zmie... Nie praktykuję jednak mej sztuki za darmo.
No, no i co tu jest? Dobra, chłopie.
Wątpię, by stać cię było na moje usługi.
Idziemy.
Śmierdzisz trucizną.
I co, wychodzimy stąd? Tylko pytanie, którędy się wychodziło z tych lochów. A to nawet jest to przejście schowane, co nie? Czy nie? Teraz pytanie, czy wyjdziemy do, tym dołem, czy tym cmentarzem? Dołem, no i pięknie. Muszę sobie ogarnąć później, gdzie są te wyjścia i w ogóle. Jezu, Esbern, weź słuchaj tą dupę grubą. Teraz mnie w sumie zaciekawił ten wątek tych, tych, tych. Kto to do mnie mówił? Nie mam pojęcia. I co no, lecimy do pękniny. Jezus Maria, ile tutaj jest tych, tych. Ile tutaj było drzwi. I właśnie tak się teraz zacząłem zastanawiać i może porobimy sobie ten wątek gildii złodziei. No, można coś nad tym pomyśleć. Gospoda pod śpiącym gigantem. Ona tutaj, pamiętam, była schowana. Przebrana i w ogóle.
Bo już nie jesteś przebrana. No to śmiesznie.
Trzeba ci czegoś?
Eee, No kobieto, no przecież masz tam Esbern'a. Co? O, <laughs> odnaleźli się w końcu.
Delfin. Dobrze cię widzieć.
No dobra, i co teraz?
Minęło mnóstwo czasu.
Też się cieszę, że cię widzę, Esbernie.
Kurde, będą teraz gadali, gadali.
Minęło tyle czasu, stary przyjacielu.
No. Tyle czasu, tyle czasu.
Tyle czasu. Cóż, udało ci się tu dotrzeć.
No.
I to nawet w jednym kawałku.
Dałem radę, dałem radę.
Dobrze. Chodź, wiem, gdzie możemy porozmawiać.
W szafę wejdziemy znowu?
Orgnar, stań na chwilę za ladą, dobrze?
Co ty w takim stroju z ladą stajesz?
Tak, jasne.
Tędy.
Masakra. A ty co tam masz ciekawego?
Mamy pokoje i jedzenie.
Pokój, szukam pracy.
Napitki również. Ja gotuję.
A, nic szczególnego.
Wybacz.
No a jak? Idziemy, idziemy do szafy. No kurde. Tylko ciekawe, jak ona to otwiera. Jeszcze też sobie mogę tutaj przyjść otworzyć. Dobre pytanie, Dawid, dobre pytanie. Uuu, miksturki nowe. Weźmiemy sobie zdrowia, a bierzemy wszystkie, ciul, ciul z nią. Tutaj też kolejne, pięknie. Się sprzeda najwyżej. Uuu, uuu, jakie fajne rzeczy. A tu coś masz? Pusto. Szkoda.
Bez tchnienia.
Dobra, przejdźmy do konkretów, a nie kurde.
Nie ma czasu do stracenia. Musimy odnaleźć.
Co chcecie jeszcze teraz?
Pozwól, że ci pokażę.
I co teraz będziesz nam mówił, Esbern?
Wiem, że gdzieś to miałem.
Esbern, co?
Daj mi...
O co im chodzi, kurde?
mi chwilę.
Ja nawet nie mam pojęcia.
Jest. Chodź, pokażę ci coś.
Gościu się tepnął. No gościu, no przecież... O, uuu, uuu.
Widzisz? Tutaj. Niebiańska przystań, wzniesiona wokół jednego z głównych obozowisk wojskowych
Annały Smoczej Straży. Dobra, i co, i co tu jest? Okej. A tego nie będę czytał, kurde, gdzie tam? I co dalej? I koniec, tak? Jakieś straże czy coś?
Irczyków na pograniczu podczas podboju Skyrim.
Niebiańska przystań.
Wiesz, o czym on mówi?
Niezbyt.
To tutaj zbudowano ścianę Alduina, by w jednym miejscu zgromadzić całą wiedzę o smokach.
A, jakaś ściana Alduina. No dobra.
Zabezpieczenie przed zapomnieniem, jakie niosą ze sobą wieki.
No ma to sens. I czyli pewnie się tam nauczymy jakiegoś fajnego słowa ten.
Tak czy inaczej było to mądre i przewidujące posunięcie.
Smoczego skrzyku czy czegoś tam.
Pomimo ogromnej sławy ściany Alduina w tamtym czasie, jednego z cudów starożytnego świata, jej lokalizacja była owiana tajemnicą.
No. Okej, i co? Będziemy musieli pewnie ją znaleźć jakoś. Czy co?
Esbern, do czego zmierzasz?
Też nie wiem.
Mówisz więc, że nie dane ci Było.
Delfin też nie wiem. No dobra, ja to wam chyba wytnę, bo trochę tam gadał głupot, bez sensu.
Powie nam, jak go pokonać?
To, to albo wam to potnę. Nie no, potnę wam to jakoś.
Nie możemy mieć.
I dowiedzieliśmy się, że musimy pójść do jakiejś niebiańskiej przystani. Tu jest niebiańska przystań. Tak. Ty, ja już tu chyba byłem, czy nie? Uuu, nie byłem tutaj. Spoko miejscówka. I tam, tam w tej, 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 co to się nazywało? Niebiańskiej przystani będzie gdzieś jakaś ściana, ściana Alduina. I tam powinno być zapisane, jak zabić Alduina. No to się postaramy to zrobić, zbadać. A pewnie poza odcinkiem odpalę jakiegoś live'a na Twitchu. I sobie pochodzę po Skyrimie. I sobie coś tam, jakieś polowanka porobię i te kowalstwo postaram się ulepszyć. Może trochę zbroję ulepszę, a to się jeszcze zobaczy. No więc to będzie koniec w tym odcinku. Jeżeli się spodobało, to zostawcie kciuka w górę. I oczywiście, jeżeli mój, mój powrót się wam podobał, to też możecie kciuka zostawić.
A więc niebiańska Wiedziałam, że można na ciebie liczyć, Esbern.
Możecie skomentować, zasubskrybować kanał, jeżeli, jeżeli chcecie więcej odcinków. I co no, trzymajcie się. Z tej strony dawsta. Jeszcze zaraz pojawi się, za, zaraz sobie nagram jeszcze odcinek z Minecrafta. I tam chyba z The Foresta wrócimy, no. Z serią. Więc trzymajcie się, do zobaczenia i na razie. Pa.